Na początku lipca 1941 roku niemieckie dowództwo postanowiło nie czekać na siły główne, tylko zaatakować Smoleńsk, a potem kierować się na Moskwę, aby zająć ją jeszcze w sierpniu. Już 10 lipca wojska II Grupy Pancernej generała Guderiana sforsowały Dniepr i okrążyły Mohylew. Ciężkie walki toczyły się w rejonie Orszy, po czym wojska skierowały się na Krasne i Gorki. W nocy z 15 na 16 lipca niemiecka 29. Dywizja Zmotoryzowana ze wsparciem 17. Dywizji Pancernej podeszła i zdobyła Smoleńsk. 19 lipca 10. Dywizja Pancerna zdobyła Jelnie. Radzieckie dowództwo za wszelką cenę próbowało zatrzymać niemieckie ataki, wykonując przeciwuderzenia. 27 lipca wojska III Grupy Pancernej doprowadziły do okrążenia wojsk radzieckich, jednak liczne uderzenia wojsk radzieckich spowodowały, że Grupa Armii Środek musiała zapomnieć chwilowo o Moskwie. Radzieckiej Frontu Południowo-Zachodniego powstaje 50-kilometrowa luka, w którą wbijają się oddziały pierwszej Grupy Pancernej generała Kleista. Generał Kirponos, dowódca frontu, dostrzegając zagrożenie, uruchomi siły, które w rejonie Łuck, Brody, Dubno doprowadzą do największej bitwy pancernej aż do bitwy pod Kurskiem w 1943. Radziecki plan zakładał zniszczenie niemieckiego zgrupowania atakami z północy i południa siłami aż 6 korpusów zmechanizowanych. Już pierwsze walki zaczęły się 23 czerwca, gdzie pod Radziechowem niemiecka 16. Dywizja Pancerna zderzy się z radzieckim 15. Korpusem Zmechanizowanym. Radzieckie korpusy zmechanizowane wchodziły do walki częściami. Radzieckie ataki były chaotyczne i brakowało im zgrania, mimo że były dowodzone przez takich dowódców jak Rokossowski, Własow czy Riabyszew. Niemieckie jednostki, mimo że mocno naciskane, umiejętnie się broniły, ponosząc ciężkie straty. 26 czerwca bitwa weszła w moment krytyczny. Radzieckie oddziały pobiły niemiecką 11. Dywizję Pancerną i zmusiły ją do wycofania się o 30 km, po czym wdarły się do Dubna. Zacięte walki trwały przez kolejne 2 dni. Niemieckie dowództwo wprowadzało kolejne jednostki do walki. 30 czerwca, mimo że walki jeszcze trwały, niemieckie jednostki zmieniły obraz walki na swoją korzyść. Na początku lipca dowództwo frontu południowo-zachodniego nakazało przerwać bitwę i przejść do obrony. Obie strony były wyczerpane, jednak to Niemcy byli panami pola walki. Radzieckie przeciwuderzenie zakończyło się klęską. Niemieckie wojska, mimo że poniosły duże straty, nie zostały zniszczone, a po kilku dniach znów przystąpiły do ataku.
Po ciężkich walkach w lipcu i sierpniu wojska niemieckiej Grupy Armii Południe dotarły do Dniepru, jednak opór, z jakim spotkały się podczas tych walk, sprawił, że jednostki były zmęczone i osłabione. Jednak wojska frontu południowo-zachodniego nadal stawiały zaciekły opór i nie zamierzały ustąpić. Kijów nadal był radziecki. 21 sierpnia Hitler wydał wytyczne do zniszczenia frontu południowo-zachodniego. Już 24 sierpnia jednostki drugiej Grupy Pancernej generała Guderiana, mimo silnych ataków radzieckiego frontu briańskiego, uderzyły i skierowały się na Konotop. 7 września wojska Guderiana zajmują Konotop, a już 10 września trzecia Dywizja Pancerna generała Modela wdziera się głębokim klinem i zajmuje Romny. Gdy w końcu natarcie drugiej Grupy Armii Pancernej przynosi sukcesy, do ataku ruszają wojska Grupy Armii Południe. Nad wschód od Kramieńczuga oddziały 17 Armii zdobywają przyczółek, z którego wychodzą silne uderzenia oddziałów pancernych pierwszej Grupy Pancernej. Już 15 września w rejonie Łachwicy doszło do połączenia drugiej i pierwszej Grupy Pancernej, a w ogromnym kotle znalazły się wojska południowo-zachodniego frontu. Dziś wiemy, że już 10 września dowódca frontu południowo-zachodniego prosił Stawkę o możliwość odwrotu, lecz Stalin zabronił opuszczenia Kijowa. Kiedy w końcu pozwolono na wycofanie się, było już za późno. 19 września pada Kijów broniony przez generała Własowa, który zostanie później ogłoszonym zdrajcą. 27 września poddają się ostatnie wojska radzieckie w kotle, a w obronie radzieckiej pozostanie ponad 200-kilometrowa wyrwa, dzięki której Niemcy zajmą lewobrzeżną Ukrainę, Zagłębie Donieckie, podejdą do Odessy i pod Krym. 30 września 1941 roku oddziały II Grupy Pancernej i 2 października pozostałe oddziały Grupy Armii Środek rozpoczęły operację Tajfun, której celem miało być zdobycie Moskwy. 3 października 4. Dywizja Pancerna po włamaniu się na głębokość 250 km zdobyła niebronione miasto Orzeł, co dla dowództwa frontu briańskiego było szokiem. 6 października wszystkie armie frontu briańskiego były okrążone, w tych walkach zostały zniszczone. Na północnym odcinku operacji pod Wiaźmą oddziały niemieckie 3. i 4. Grupy Pancernej zamknęły 7 października w kotle główne siły frontu zachodniego. Do likwidacji tego kotła niemieckie dowództwo skierowało aż 28 dywizji, a walki trwały jeszcze pewien okres czasu. W obu kotłach pod Briańskiem i Wiaźmą wojska niemieckie wzięły do niewoli 660 tysięcy żołnierzy, zdobyły 1200 czołgów i ponad 5000 dział. Wydawało się, że nic nie jest już w stanie zatrzymać marszu wojsk niemieckich na Moskwę. Luftwaffe była sparaliżowana, były problemy z spalaniem silników, karabiny maszynowe zacinały się na mrozie. Tymczasem po drugiej stronie wojska radzieckie, które także poniosły ogromne straty, ciągle otrzymywały uzupełnienia i nowy sprzęt. Pod koniec listopada Front Zachodni otrzymał w ramach uzupełnień 15 samodzielnych batalionów czołgów, dzięki którym udało się odtworzyć stany brygad pancernych.
wojska radzieckie. Jednak odwrót będzie trwał dalej. 19 grudnia odbity zostaje Pław. 21 grudnia wojska radzieckie wdarły się do Kaługi, o którą zaciekle będą trwały walki aż do 30 grudnia. Tym samym południowe zgrupowanie niemieckie także zostało pobite i zmuszone do odwrotu na głębokość 220 km. Bitwa pod Moskwą zakończyła się niemiecką klęską, jednocześnie wielkim sukcesem strategicznym armii radzieckiej, która nie tylko obroniła miasto, ale potrafiła wyprowadzić kontrofensywę, niszcząc mit niezwyciężonego Wehrmachtu.